Nowowiejska, kierunek Plac Grunwaldzki. Jesienna sceneria, ponieważ jest dwudziestego szóstego października dwa tysiące dwudziestego piątego, godzinę około jedenastej. Służby postawiły już znaki. Obowiązuje od dnia dwudziestego piątego października dwa tysiące dwudziestego piątego. Dzisiaj mamy dwudziesty szósty, a więc już obowiązuje, ponieważ w pobliżu jest cmentarz na ulicy Bujwida. Narysowane koperty, rejestracje nie tylko wrocławskie. Najprawdopodobniej na groby przyjechali ludzie z Polski. Ogródki, nowe domy mieszkalne w pobliżu kanału Odry. Nie jest tragicznie. Laweta. Laweta przyjechała turystycznie, czy raczej do pracy. Przed chwilą spadł dość rzęsisty deszczyk. Mokro jeszcze. Ulica Gdańska. Stara zabudowa poniemiecka, plomby, słupki uniemożliwiające parkowanie na wejściu do budynku. W oddali widzę kredkę i ołówek.
Rod Westerplatte, Daszyńskiego, Lepsze jutro, przedszkole w głębi,
Nie dać mu, to prędzej czy później może wystąpić.
straż pożarna, budynek po niemiecki, utrzymany w dość dobrym stanie. Znaki, barierki, ostrzeżenie o wywozie zaparkowanych samochodów, postawione rusztowania, prace remontowe. Budynek być może jest pod konserwatorem. Wyszło słońce. Dość sprawdzalna jest ta pogoda. Na pewno co do minuty nie jest trafna, ale że taka mijanka deszcz, słońce, deszcz, słońce w ciągu dzisiejszego dnia się będzie pojawiała, to już się sprawdza. Ulica Sopocka, stare zabudowania po niemieckie, W części dość dobrze utrzymane dachówki uzupełniane. Ten mur prosi się o naprawienie już któryś rok z rzędu. A tu widzę wejście do podziemnego schronu żelbetowego, zasypanego oponami i jakimiś wiadrami, śmieciami. A to jest już fragment, jeżeli nie cmentarza, to zabudowań i posesji okolicznych. Czyżby złomiarze wyrwali kratę albo wycięli? Pnącza na siatce, granatowe owoce, nie potrafię zidentyfikować. Transport osób niepełnosprawnych. Sopocka, Bujwida, Ołbin, Kredka i ołówek w oddali. Samochody parkujące na poboczach, a ja idę w kierunku cmentarza.
Fundacja na ratunek dzieciom z chorobą nowotworową. Alois Alzheimer tysiąc osiemset sześćdziesiąt sześć do tysiąc dziewięćset piętnaście. Alois Alzheimer. Alzheimer. W oddali dzwonnica przy cmentarna. Wychodzę na ulicę Bujwida i za chwilę pójdę w kierunku cmentarza.